Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym dniu redukcji. Nie mam pojęcia którym, 90 którymś. W każdym razie jest 32 dni do zawodów, 772 godziny dokładnie, więc za 2 dni zaczynamy pewnie serię 30 Days Out, czy coś takiego. Zobaczę jeszcze, to jest nazwa robocza. W każdym razie witam Was przy śniadanku, oczywiście jak zawsze moje tosty, moje płatki. No i dzisiaj prawdopodobnie barki. Klatki już nie czuję po ostatnim treningu, więc myślę, że barki normalnie zrobię. Myślałem, czy nie zamienić tego na plecy, a jutro nie zrobić barków, ale nie. Chyba zrobię po kolei, tak jak leci, bo czemu nie? Waga na rano 111,5. <clears throat> Natomiast no, schodzi, forma się poprawia, więc spoko, jestem mega zadowolony. Odmurzenie na dobrym poziomie, <laughs> w sensie nie za bardzo, nie za słabo, jest chyba git. Aż dziwne jest, że już jest połowa tygodnia, powiem Wam, bo to znaczy, że już w zasadzie jest 4,5 tygodnia do zawodów. Aż dziwne jest to, jak odpalam na kompie kalendarz i już widzę tą datę, dosłownie na kalendarzu się wyświetla. Wcześniej musiałem przewinąć, żeby ją zobaczyć, więc to jest trochę stresujące, a znaczy trochę satysfakcjonujące, trochę stresujące. No w każdym razie jestem podekscytowany. Czas leci szybko, więc trzeba robić swoje i tyle w zasadzie. Jem, póki jest jeszcze w miarę ciepłe. Zaraz siadam do pracy, później zbieram się. Dzisiaj barbera mam o godzinie 12. No i w zasadzie nic wiele więcej. Tak jak co dzień. Taka sytuacja. Dobrze, posiłek przedtreningowy. Najdłuższe oczekiwanie w życiu to jest na mikrofalówkę oraz, jak każdy pewnie wie, podczas planka. To są dwa okresy w życiu, w którym czas płynie najwolniej, więc jeżeli ktoś chciałby długo żyć, to proponuję <laughs> robić często planki albo często wkładać rzeczy do mikrofalówki. Wtedy wasze życie się zdecydowanie wydłuży. Także taki to jest patent. Posiłek przedtreningowy, czyli 100 gramów płatków owsianych, 60 gramów izolatu, 100 gramów banana i 20 gramów masła migdałowego, czyli moje standardowy teraz posiłek przedtreningowy. Niewiele się w mojej diecie zmieniło, ale na razie mam wszystko ustawione tak, że jest wręcz perfekcyjnie. Nawet z tym moim żołądkiem jest zdecydowanie lepiej. Dużo osób mi pisało, że jest wydęty. No trochę jest, faktycznie, trzeba to przyznać.
Ale słuchajcie, no tak to wygląda kwestia kulturystyki, że jak się rośnie, to rośnie się wszędzie. Ja nie mam genetyki Chrisa Bumsteada, więc niestety no, to co mam, z tym muszę sobie radzić. Ja generalnie jestem i tak zadowolony bardzo z tego, jak to wszystko wygląda na ten moment, więc absolutnie nie jestem tutaj nawet na pozycji, w której mógłbym narzekać, bo nie mam takiej potrzeby. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, dobra. Więc tak to wygląda. Mamy 100 gramów płatków owsianych. Do tego idzie 5 gramów kakao. Do tego kakao idzie banan. Mówiłem 100 gramów banana, ale banana szczerze mówiąc nie ważę. Po prostu kupuję średniego banana i daję go całego. Tak to mniej więcej u mnie cały czas wygląda. Nie kombinuję, nie przekombinowywuję, bo nie mam takiej potrzeby. Więc jest tutaj 100 gramów węglowodanów ogólnie. No, ktoś by się mógł kłócić, że płatki owsiane nie mają 80 gramów węglowodanów na 100. To prawda, ale ja liczę, jak wiecie, produktowo. Zatem liczę, że każdy produkt węglowodanowy ma te 60, znaczy 80 gramów węgli, bo wszystkie te produkty węglowodanowe mają mniej więcej na 100 gramów jakieś 370 kalorii, więc w związku z tym jest troszkę więcej tutaj fatu, troszkę więcej białka niż na przykład w ryżu czy w kleiku ryżowym, minimalnie mniej węglowodanów, ale zupełnie mi to nie przeszkadza, zwłaszcza że u mnie w diecie się nie zmienia nic, więc cały czas te płatki owsiane u mnie są, więc jeżeli są, to no to jakby cały czas mam tą samą podaż kaloryczną, nie? I jeżeli chodzi o płatki owsiane, kiedyś miałem problemy z płatkami owsianymi, ale w zasadzie uświadomiłem sobie, że problemem nie są płatki owsiane, ale ich ilość. W momencie, w którym jest za dużo tych płatków owsianych w mojej diecie, wtedy ten problem mam. Gdy tych płatków owsianych jest odpowiednia ilość, to problemów żadnych nie mam. Płatki owsiane też bardzo fajnie mnie sycą, więc utrzymują mi fajnie sytość przez cały okres treningu. Więc dlatego tak właśnie to wygląda. Plus są smaczne. Bardzo lubię takie połączenie, zwłaszcza z tym białkiem mocha latte, to płatki owsiane to jest po prostu sztos. Ja tak właśnie ostatnio mówiłem Sylwii, jak szliśmy na siłownię, że ja tak to mocha latte, białko pimpuję.
Jakbym co najmniej był właścicielem tej firmy Dymatize czy coś, ale nie, no poważnie wam mówię, to jest po prostu najlepsze białko na świecie, a w połączeniu z bananem i z płatkami owsianymi, no to już w ogóle. No dla mnie nie ma nic lepszego. Szczerze mówiąc, jakbym miał coś zjeść po zawodach, to chyba zrobię sobie dużą miskę płatków z tym białkiem i z masłem migdałowym. No może zamiast masła migdałowego dam nutellę wtedy. To będzie jeszcze zajebistsze. Ale szczerze mówiąc, nic mi więcej nie potrzebne jest do życia. Więc to mamy to. Teraz masło migdałowe. Masło migdałowe mam takie wyciskane, co bardzo ułatwia jego dozowanie, chociaż ostatnio coś się ten wyciskacz zepsuł. 20 gramów, 21 nawet teraz wskoczyło, ale myślę, że nie utyję od tego jednego gramu. I teraz 2 gramy soli. Przedtreningowo trochę więcej tej soli, co też podkręca fajnie smak. No i tak to wygląda, pokażę Wam. Posiłek przedtreningowy wygląda następująco, czyli jest tutaj po prostu, tak jak mówiłem, 100 gramów płatów owsianych, 100 gramów banana, 20 gramów masła migdałowego i 60 gramów odżywki białkowej. Tak to wygląda. Jem i widzimy się na treningu, bo dzisiaj bareczki. Dzień dobry, witam Was ponownie w VoiceOverze i dzisiaj pomyślałem sobie, że troszeczkę porozmawiamy o kwestii diety na prepie, czyli diety podczas przygotowań do zawodów, dlatego że u mnie to się bardzo zmieniało z biegiem jakby czasu. Im bardziej byłem zaawansowany, tym troszeczkę ta dieta ewoluowała u mnie. Były czasy, że miałem napady takiego głodu, były czasy, że miałem takie okresy, że po zawodach przejadałem formę, miałem takie czasy, że dopychałem się mocno za warzywami, miałem takie czasy, że dopychałem mocno różnego rodzaju sosów zero i starałem się, żeby te posiłki były jak najbardziej objętościowe i syte. Robiłem jakieś deserki z żelatyny i tak dalej. I nie zrozumcie mnie źle, ja uważam, że wszystkie tego typu okresy są w jakiś sposób ważne. Pewnie każdy przez takie okresy przechodzi i nie chcę powiedzieć, że nie ma nic w tym złego, bo na pewno najlepsze to nie jest, natomiast jeżeli komuś tego typu rozwiązania pomagają, to uważam, że z dwojga złego zdecydowanie lepiej jest w tę stronę. Natomiast kto mnie śledzi, ten wie, jak teraz wygląda moja dieta i myślę, że to przede wszystkim wynika z doświadczenia, wynika też z tego, że trochę inaczej mam w głowie poukładane po tych 11 już ponad latach treningu, bo to będzie mój czwarty chyba sezon, albo trzeci sezon startowy. Nie wiem, który już nawet start, bo tylko 2 lata temu chyba zrobiłem 11 startów, więc trochę tych startów już było, no pewnie z 15-20 razy na tej scenie stałem, więc do każdych zawodów się szykowałem, w każdych zawodach były różnego rodzaju perturbacje, różnego rodzaju zmiany żywieniowe, natomiast po latach to wygląda u mnie w taki sposób, że jedyne, o czym tak naprawdę w tym momencie myślę, to jest maksymalizowanie wyników redukcyjnych, czyli tego, żeby moje trawienie było jak najlepsze, żeby moje samopoczucie było jak najlepsze. Stąd też, jak widzicie, nie ma u mnie teraz bardzo dużo warzyw w diecie, aczkolwiek to nie znaczy, że nie dostarczam mikro, makroelementów. Staram się, żeby niewielka ilość tych warzyw, owoców była cały czas dostępna. Uzupełniam błonnik i dbam o to bardzo mocno, żeby prawidłowo te złogi jelitowe się czyściły. Dbam też o to, żeby jakby funkcjonowało to wszystko w należyty sposób. Jeżeli chodzi o kwestię opróżniania tego żołądka, bardzo, bardzo skupiam uwagę na to, co mi szkodzi. Od razu momentalnie, jeżeli coś wyczuwam, że mi szkodzi, to eliminuję. Ostatnio ktoś mi zadał pytanie, czy te płatki owsiane przed treningiem nie powodują mnie problemów. Na ten moment nie powodują. Jeżeli cokolwiek by powodowało jakikolwiek problem, to momentalnie to z diety wyrzucam. W tym momencie już nie kieruję się tym, czy mi to smakuje, czy jest to dla mnie syte i tak dalej, ale myślę bardziej właśnie o tym, jak się czuję. No bo generalnie, jeżeli miałbym zjeść te płatki owsiane i źle się po nich czuć i później iść na trening i zrobić trening gorzej ze względu na to, że się najadłem tych płatków owsianych, no to uważam, że to nie ma absolutnie sensu. Jeszcze parę lat temu pewnie bym tak nie uważał, natomiast teraz, tak jak mówię, troszeczkę to się pozmieniało i wszystko, co widzicie u mnie w diecie, mi po prostu służy. Bywały też momenty, jak pamiętacie pewnie od początku tego vloga daily, że problemy żołądkowe miałem. One są, podejrzewam, że nieodzowne. Cały czas gdzieś tam się pojawiają różnego rodzaju wzdęcia, różnego rodzaju jakieś tam problemy z drobnymi stanami zapalnymi żołądka i tak dalej. No ale drogą eliminacji staram się dochodzić do tego, co to powoduje. Czasem to jest kwestia kupienia jakiegoś, nie wiem, gorszej jakości mięsa albo po prostu jakiegoś rodzaju mięsa, które do tej pory nie jadłem, czyli nie wiem, jakiś inny rzut kurczaka w Lidlu czy cokolwiek innego. Staram się też teraz dużo mocniej rotować tymi źródłami białka. Na przykład aktualnie tego mięsa drobiowego u mnie jest, zwłaszcza kurczaka, jest mało w diecie. Przede wszystkim dominują ryby, dominuje indyk ze względu na właśnie kwestie trawienne. No i cały czas idę w tym kierunku, żeby właśnie myśleć, zwłaszcza im bliżej tego startu, o tym, żeby jak najlepiej to wszystko funkcjonowało. Więc to jest taka, myślę, zmiana u mnie największa i pewnie też najbardziej zauważalna, jeżeli ktoś śledzi mnie od dawna. Jak pewnie widzicie, cały czas w diecie mam pieczywo z rana, cały czas w diecie mam odżywki białkowe, cały czas w diecie mam burgera w dzień nietreningowy, którego robimy sobie z Sylwią, takiego domowego, więc uważam, że tego typu produkty jak najbardziej w diecie mogą się znaleźć. Warunek jest jeden, musi Wam to oczywiście służyć, więc na wszelkiego rodzaju pytania typu, czy nabiał jest ok, czy płatki owsiane są ok, czy odżywki białkowe są ok, nawet czy słodziki są ok, odpowiadam, wszystko jest ok, jeżeli Wam służy. To, że ja aktualnie ich nie używam i że mnie nie służą, nie oznacza, że tak jest ze wszystkimi. I to jest taka informacja, którą chciałbym, żebyście z dzisiejszego odcinka wyciągnęli. Patrzcie uważnie na to, jak reagujecie na różnego rodzaju produkty i mimo tego, że niektóre produkty Wam smakują, to czasem warto jest z nich rezygnować, chociażby dlatego, żeby właśnie te kilka procent więcej wyciągnąć, bo jednak zostawiamy tyle zdrowia, pieniędzy i czasem też poświęcenia, że naprawdę zrezygnowanie z jakiegoś tam produktu żywieniowego, zwłaszcza w ostatnich tygodniach przed zawodami, nie jest żadną formą naprawdę poświęcenia, więc myślę, że każdy, choćby nie wiem jak bardzo lubił dany produkt, jest w stanie z tego zrezygnować, chociażby dlatego, że jest to dla niego ważne, w sensie wynik i wniesienie lepszego pakietu, bo przecież na tym polega cała kulturystyka, aby z roku na rok pokazywać się z lepszej strony.
Dobra, słuchajcie, czas się żegnać. Robimy właśnie ostatni posiłek. No i co? Widzimy się jutro o godzinie 18:12. Dzisiaj dzień zleciał bardzo szybko, bo było trochę rzeczy, które są niecodzienne, jak na przykład pójście do barbera, więc zawsze wtedy jakoś tak ten czas szybciej leci. Z ciekawszych rzeczy dzisiaj mi oczywiście ktoś przerysował samochód. Super. Na szczęście jakiś bardzo miły pan zapisał blachę osoby, która uciekła, więc jutro jeszcze muszę iść zgłosić to na policję. Także wesoło. No ale jakby nie było przygód, to by nie było co robić, więc widocznie tak miało być. No i co? Jutro robię plecy, ostatni dzień treningowy na ten tydzień. To będzie czwarty dzień treningowy z rzędu. Dość niestandardowo dla mnie, bo jak wiecie, ja nie lubię trenować więcej niż 3 razy pod rząd, ale Tak się złożyło przez święta. Czuję się bardzo dobrze jak na razie, więc myślę, że to jakiegoś większego impaktu nie miało. Dzisiaj jedyne co, trochę zmniejszyłem objętość na klatkę. Zamiast dwóch zrobiłem jedno ćwiczenie i na triceps zamiast trzech zrobiłem jedno ćwiczenie, ale z dropsetem, bo czułem, że jeszcze po prostu po tym poniedziałkowym treningu nie jest do końca tak, jak powinno być, a nie chcę, żeby to miało znowu impact na niedzielny trening. Także taka różnica. A oprócz tego nic się nie zmienia. Formę robimy dalej. Czasu jest coraz mniej, coraz szybciej mam wrażenie też pędzi, więc z dnia na dzień do przodu i to najważniejsze. Ktoś dotarł do tego momentu, to zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. No i widzimy się jutro o 18:12. Do zobaczenia.